Nucio! Moje króliczki malutkie! Ojejku! Chłopczyk, krówka, Inki malutka. Kocham was! Jak ja was kocham! Mamusia nie chciałaby was wydawać, moje szczęście. Najsłodsze na świecie króliczki. Moje aniołki, moje aniołki, moje aniołki. Cześć, Gumbalku! Cześć, krówka! Cześć, Inka! Cześć! Ojejku! Jakie szczęścia! Co powiecie mi? Króliczki! Ojejku, jak ja was kocham. Kocham was. No kogo? Wy jesteście ciężkie.